Witaj w ten piękny, słoneczny, aczkolwiek mroźny kwietniowy poranek w dwudziestym odcinku Happiness Veggie Podcast. Zabieram Cię w podróż, podczas której będę pokazywać Ci, że istnieje również bardziej pozytywna strona życia. A muszę, trzeba i powinienem wcale nie jest niezbędne, aby ruszyć do przodu. Uwielbiamy wszystko odkładać na kiedyś tam, co rzecz jasna bardzo hamuje nasze działania. Niemniej jednak i właśnie z tym możemy sobie poradzić. W dzisiejszym odcinku chciałabym pomówić o tym, że chcę, ale nie chce mi się i to często jest silniejsze. Jak sobie z tym poradzić? Lubię patrzeć na siebie i na człowieka bardzo łagodnie. Niczego nie narzucać, jednak stale trzymać kontrolę, dzięki czemu praca nam się po prostu nie rozjeżdża. Dlaczego? Bo wpadając w stare schematy prędko podążamy ze skrajności w skrajność. Weźmy na tapet słowa, o których mówiłam chwilę temu. Skoro nie muszę, umysł z reguły jest szalenie leniwy, więc nie muszę z automatu oznacza najprościej ujmując, mam to wszystko gdzieś i nie robię nic. To samo tyczy się nie trzeba i nie powinienem. I choć umysł rzeczywiście będzie szukał drogi na skróty, żeby nie narobić się zbyt wiele, to w pewnym momencie tak się tym wszystkim znudzi, że niechcemisizm, uwielbiam słowotwórstwo, staje się naszą rzeczywistością. A tego przecież nie chcemy. Zwróć uwagę na osoby, które podziwiasz, którym zazdrościsz albo którymi się inspirujesz. Czyż nie są to ludzie nadaktywni w swoich działaniach? A więc właśnie, jest tylko jeden sposób na pokonanie leniwego dziada, który siedzi w tobie i zawładnął twoim życiem. Działanie. Swoją drogą słowo działanie jest jednym z moich ulubionych i będzie pojawiać się nad wyraz często po to, abyś zafiksował je sobie w głowie. No dobrze, ale jak to ma się wszystko do bycia dla siebie łagodnym? No przecież działanie samo w sobie ma już taki wydźwięk bardzo i wysoko energetyczny, a łagodność to taka spokojna delikatność, takiej powiedzmy pląsającej sarny po polu. I tu cię zaskoczę, bo jedno drugiego absolutnie nie wyklucza. Dokładnie tak samo jak asertywność nie oznacza bycia agresywnym, a miłość do siebie nie musi wcale być narcyzmem. Dlaczego od razu szukamy wymówek?
Bo to łatwiejsze, a na palecie kolorów wciąż dostrzegamy tylko to, co najbardziej widoczne i skrajne. Niemniej jednak podstawowych kolorów mamy trzy, a barwy, które możemy stworzyć dzięki tym trzem kolorom, nie ma końca. Zatem zamiast patrzeć i podążać ze skrajności w skrajność, czas szukać balansu. Bardziej obrazowo warto wspomnieć o tym, jak kobiety często mylnie patrzą na siłownię. Mają zakrzywiony obraz rzeczywistości, nie dostrzegając wielobarwnej palety i widzą tylko to, co widzieć chcą, czyli siłownia plus ciężary równa się kulturystka. No i klops, na siłownię już na pewno nie pójdę, co oznacza, że jeśli nie mamy pełnego obrazu, domysły, często błędne domysły, przekładamy nad możliwości rozwoju. Mamy świetną wymówkę i znowu nie robimy nic. Kolejna sprawa, czasem tak gotujemy się w tym naszym sosie, że nawet potrafimy obrzydzić sobie osoby, które do tej pory bardzo nas inspirowały. W jaki sposób? Ano taki. Niechaj będzie sobie jakaś tam, powiedzmy, Michelle, która jest tenisistką, modelką i influencerką. Piękna, utalentowana, no idolka jak cię mogę. Dzięki niej zaczynamy się ruszać, zapisujemy się na zajęcia sportowe, no wszystko jest super. Aż tu nagle trach. Rezygnujesz i winę ponosi oczywiście niewinna Michelle. Czemu? Bo jest bogata, mieszka w U S A i ma po prostu łatwiej. Ech, swoją drogą twardy tyłek musi mieć taka kobieta, żeby przyjmować wszystkie ciosy od ludzi z całego świata. Niechcemisizm to szukanie winnych za swoje lenistwo, za swój brak konsekwencji, a przede wszystkim za swoje szukanie winnych i brak zaangażowania w tworzenie własnego życia. Michelle nadal będzie rosła w siłę, czy ci się to podoba, czy też nie, a ty nadal będziesz gotował się w tym swoim sosie, narzekał i patrzył na to, jak strasznie nieprzychylny jest dla ciebie los. Oczywiście to, że Michelle ma odciski na rękach, wstaje o czwartej nad ranem, trenuje po sześć osiem godzin lub więcej, często jest daleko od bliskich i samodzielnie zmaga się z wieloma własnymi strachami, tego już nie wiesz i tego dostrzegać nie chcesz. Dla ciebie to tylko laska, której udało się, bo ma po prostu szczęście. Jeśli zatem chcesz osiągnąć jedną czy drugą rzecz, warto jest obrać konkretny cel i właśnie z łagodnością i miłością do samego siebie nakreślać drogę realizacji. Masz jedno życie i jeśli skorzystasz z tego jednego życia, ono w pełni ci wystarczy. Czasem plan będzie się rozjeżdżał, czasem nie będzie ci się chciało.
Ale wiedząc, jaki jest cel na tym twoim horyzoncie, wstaniesz i będziesz robić wszystko, żeby dotrzeć tam, dokąd zmierzasz. Gorszy dzień jest po to, żeby przyjrzeć się sobie z większą uwagą, ale nie jest tym dniem, w którym zrezygnujesz z siebie. Szukaj tak długo, jak to potrzebne. Rzadko zdarza się, żeby dziecko w wieku lat czterech wiedziało, co chce w życiu robić. Pracuję z osobami, które mają trzydzieści, czterdzieści czy nawet pięćdziesiąt lat, a oni na pierwszych zajęciach często sami nie wiedzą, co chcieliby robić, czym chcieliby się zająć. Dlatego warto jest poznawać siebie po prostu przez praktykowanie różnych rzeczy, odkrywanie, uczestniczenie w szkoleniach, warsztatach czy seminariach. Daj sobie możliwość poznawania i odkrywania siebie. Jeśli jednak wciąż będziesz odkładać na później siebie i swoje marzenia, świat specjalnie dla ciebie się nie zatrzyma. On będzie sobie podążał dalej i dalej, tyle że bez ciebie, a wszystko dookoła będzie rosnąć, rozwijać się i przekraczać własne granice. Świat nie będzie czekał, aż ty będziesz wreszcie gotowy. Wstań, skończ rozczulać się nad sobą i bierz to swoje życie w ręce. Napisz własną, nową rzeczywistość. Często kiedy patrzę na osoby, z którymi pracuję od dłuższego czasu i wiem, jaką niesamowitą drogę zmiany przeszły, dech mi zapiera w piersiach. To dokładnie ten sam człowiek, któremu początkowo nic się nie chciało, był wycofany lub szukał wymówek, ale wspólnie opracowaliśmy najlepszy możliwy plan, żeby przezwyciężyć wymówki, niechcemisizm i wyleść z roli ofiary. Stając się tym samym odpowiedzialnym za swoje życie, czuje sprawczość i odważnie kroczy po swoje. Czy wobec powyższego można mimo stopujących nas myśli ruszyć naprzód? <laughs> Ano można! Prawdopodobnie łatwiej ci będzie, jeśli ktoś obok ciebie będzie wiedział, w jaki sposób wydobyć z ciebie to, co najlepsze i nie da ci zmarnować sobie życia jakimś tam nie chce mi się. Zatem jeśli potrzebujesz przewodnika na swojej drodze, wyciągam pomocną dłoń. Ale nie przejdę tej trasy za ciebie. Będę za to tuż obok, a ty każdego dnia coraz odważniej będziesz zdobywać to, co twoje, bo marzenia są na wyciągnięcie ręki i wcale nie musi już nic cię stopować, bo jesteś wolny i skorzystaj z tej wolności. Przyszedł czas, dobry czas dla ciebie. Cieszę się, że mogliśmy towarzyszyć sobie w czasie podróży, w pracy czy może podczas zajęć domowych. Do usłyszenia już niebawem w kolejnym odcinku Happiness Veggie Podcast. Trzymaj się, pa pa!